Kurwa, obity 94 frajer w 8. Ło tu góra lewo. Weź chuja dobij se wyjdź na CT. Cofnij, teraz uważaj. No i zajebiście. Hotel. Burza. Cofnij. Dobra, nice. Idę umyć chuja. Albo chuja automatem nie stracę. Hej, ty, zasłużyłeś sobie dzisiaj na potężne wiadro. Ale chłop ryj dostał, ja pierdolę, tylko się wychyliłem. Porobiony, kurwa. Sieć.
Help. Na górze kurnik, o tu.
Dobra, mam spóźniony zapłon.
Broi. Kurwa! No pokaż się, skurwysynu. O, smoczan. Ale win. <laughs> Nice. No i zabij. Help. Kurwa, ja trafiłem, nice. Dwóch, kurwa, side! Nic nie dostał. I pod duże poszedł. Jest w środku lewo. Lewo jest. Jest, kurwa! Jest, kurwa. Możesz rzucić. Zajebiście. Kurwa jest! Nic nie dostał! Góra na... O tu. I góra jest za silosem, o tam po lewo dalej. Oj, oj, za silosem może być. Jest kurwa! Jest kurwa! Ja pierdolę!
Wiem. Ale kurewski nade. Duże.
O ja się.
Aim. Bro, run away. Go save, go save, go save, go save.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra. Nice.
Minus 65, 67.
Rozbrajaj.
Defuse, defuse, defuse.
Nice.
Nice. Nie.
Mhm. Dostał hita. Sorry, kurwa. Dostał hop hita. O ja pierdolę teraz.
Idzie z tego domku idą. Jak nie trafiłem? Znowu nie trafiłem. Tutaj koło po lewej stronie.
No kurwa.
Kosę mu wyrąbię. Od żebra.
Good job.
Ja lubię takie coś.
Zaraz jak się nie zesram w majtki. Chłopie, że to słowo wpierdala, już zaraz się zżygam, kurwa. Ło. Kurwa, za niedługo wieś kupisz. Spalił się w chuj. Kurwa, może się nie żyga. Ło. Kurwa, syn. No, to też, tak też może być.
Kur! No serio! Kurwa, minus 26 dostaje jebany frajer. Nice! I po lewo na górze. O, tutaj zaraz na tobą. Jebany. <laughs> Ale frajer. <laughs> Jeden. Kurwa, ale się ląkam. Hello. 8. Dobra, masz pieniądz to. Spierdalaj. I chuj. Patera. Heh. Kurwa trafił, flet jebany. No i kurwa trafił. Nic nie dostał. Tępy chuj. Na full auto puścić i chuj. Kurwa.